Cześć wszystkim, ja się nazywam Jacek Honkisz, a to jest Hawkeye, czyli cotygodniowe podsumowanie tego, co działo się w tenisie w ubiegłym tygodniu. No jak nie Iga, to Hubert. Polak wygrywa szósty tytuł w swojej karierze, Hurkacz najlepszy w Montpellier, pokonując w finale Benjamina Bonziego. W finale była też Iga Świątek, ale kolejny raz za mocna była Barbora Krejcikova. Iga nie była w stanie sięgnąć po kolejny tytuł. Magda Linette grała również z jedynką, ona doszła do ćwierćfinału, pierwszy turniej po Australian Open. Niestety za mocna była Rebecca Peterson, która przegrała zresztą w finale tego turnieju z Camilą Giorgi. U panów jeszcze dwa turnieje, Rio de Janeiro, turniej ranki 500, kolejny raz finał Alcaraz-Norrie, tym razem Norrie mocniejszy niż Hiszpan. No i finał w Dosze, tam Daniil Miedwiediew pokonuje Andy'ego Murraya. Także działo się naprawdę wiele i od razu przechodząc do meritum, zacznijmy od Huberta Hurkacza i od tego fenomenalnego turnieju. Hurkacz rozstawiony z jedynką i kiedy patrzyłem na ten układ, jak wygląda cała drabinka, myślę sobie, okej, Hubert ma naprawdę szansę. Na dole jest Jannik Sinner, on może być groźny, ale grał trzeci tydzień z rzędu i zrezygnował. Nie przystępował do tego turnieju koniec końców. Bardzo długie dwa turnieje na pełnym dystansie, także nie chciał ryzykować kontuzji, a też wiadomo, że jest widmo tych wielkich turniejów Indian Wells w Miami, także te tysięczniki, na których na pewno Włoch nie chce odpuszczać. Także Hubert już wtedy był takim naprawdę no, murowanym faworytem, to dużo powiedziane, ale naprawdę no, był na najlepszej drodze, by wygrać turniej. Wydawało mi się, że największą przeszkodą będzie Grigor Dimitrow, bo on faktycznie mógł stanąć na przeszkodzie Polaka, ale to Bublik okazał się lepszy i w półfinale to Polak zmierzył się właśnie z Kazachem, ale ten turniej nie zaczął się tak dobrze dla Huberta. On grał z Ridim, z zawodnikiem ze Szwajcarii, przegrywając pierwszego seta, przegrał pierwszego gema od razu przy swoim podaniu, później był w stanie odrobić na szczęście stratę, chociaż nie było to łatwe. No nie grał Hubert najlepszego tenisa, trzeba to sobie powiedzieć. Trochę musiał się namęczyć, żeby przezwyciężyć Szwajcara, ale koniec końców był w stanie wygrać. I później Mikael Ymer, czyli kolejne trudne wyzwanie przed Polakiem. To jest zresztą zawodnik, z którym już Hubert przegrywał i to przegrywał na wielkim szlemie. Ymer wygrał raz z Hubertem właśnie na Australian Open, także te wspomnienia nie są najlepsze i faktycznie Ymer, który bardzo długo dobrze gra z głębi kortu, sprawiał Polakowi niemałe problemy. Tutaj też trzeba było nie tylko trzech setów, ale i tiebreaka w trzecim secie. I co więcej, Hubert jeszcze musiał bronić piłki meczowej, ale był w stanie obronić piłkę meczową, wygrać 8-6 w decydującym secie, awansować do półfinału i tam już było o wiele, wiele łatwiej. Ten półfinał zaczął się tak z minimalną przewagą dla Bublika. On wyglądał pewniej, lepiej przy swoim podaniu.
No ale Hubert nie odpuszczał, grał regularnie, bronił breakpointy i to naprawdę trzeba wielkie ukłony dla Huberta, bo potrafił w tych najważniejszych momentach radzić sobie bardzo, bardzo dobrze. Wygrywa 6-3, 7-6 i w finale Benjamin Bonzi tak samo, też od razu Hubert zaczyna od przełamania, wydaje się wszystko jest jak na najlepszej drodze, a później sam Hubert traci swój serwis i od razu odłamuje. Wraca do tego stanu przewagi, wygrywa pierwszą partię, w drugiej secie już żaden z zawodników nie oddaje swojego serwisu, a w tiebreaku po prostu Hubert ten serwis miał nie do zatrzymania. Naprawdę grał kapitalnie. Pierwszy, drugi serwis w zasadzie niezależnie po prostu grał wybitnie, wybitnie dobrze. I ten turniej zrodził we mnie takie kilka w zasadzie wniosków, bo po pierwsze oczywiście Hubert to top 3 najlepiej serwujących zawodników w turze. Wydaje mi się, że bez wątpienia w tym momencie w najlepszej trójce Hubert by się znalazł, bo ten pierwszy serwis to w zasadzie no, kapitalne, to wiadomo, nie ma dwóch zdań. Drugi również coraz, coraz lepszy. I jak widziałem tę końcówkę finału właśnie z Bonzim, to tam Hubert po tym drugim serwisie, kiedy nawet pierwszy nie wchodził, on po drugim serwisie od razu szedł do siatki, próbował skracać wymianę, próbował grać ofensywniej, wywrzeć presję na Bonzim, który w zasadzie nie miał marginesu błędu. On akurat przez to, że przegrał od razu ten pierwszy punkt, od razu musiał gonić Huberta, no to przez cały ten czas miał tę presję. I Hubert, czy to tak samo, kiedy bronił piłek setowych, bo też musiał bronić piłek setowych bodajże trzech piłek setowych przy stanie tam 6-5 w drugim secie przy swoim podaniu i był w stanie te piłki setowe obronić. I właśnie jak to robił? Nie grał pasywnie, próbował ryzykować, albo wchodził fenomenalny pierwszy serwis, albo nawet po drugim Hubert wchodził do siatki, skracał wymianę i czasami to nie były wybitne akcje, czasami tam naprawdę brakowało dokładności, brakowało solidności, ale sama decyzja sprawiała, że naprawdę Bonzi nie był w stanie sobie z tym poradzić i myślę, że to jest taki najlepszy wniosek z całego tego turnieju, że Hubert zaczyna grać też coraz bardziej ofensywnie. Kiedy ja mówiłem o tym, jak radzi sobie Polak, to przez długi czas używałem stwierdzenia: Hubert nie ma głowy, Huberta zawodzi głowa. W najważniejszych momentach, w turniejach wielkoszlemowych po prostu brakuje głowy i wydaje mi się, że z tym aspektem Hubert wygląda, jakby sobie poradził. W najważniejszych momentach gra bardzo, bardzo mądrze, bardzo solidnie. Czasami faktycznie brakuje pasywności. Czasami, jeżeli coś zawodzi u Huberta, to wydaje mi się, że jest to forehand. To jest takie uderzenie zdecydowanie taką piętą achillesową u Huberta. On w zasadzie praktycznie w ogóle nie zmienia. Nawet jeżeli jest to taki prosty forehand z półkortu, jeżeli jest to forehand, który ma dać Hubertowi przewagę pozycji, to bardzo często brakuje tam i precyzji, i siły.
To jest zdecydowanie takie uderzenie, które dla Huberta no, musi zostać poprawione, jeżeli chce osiągać coraz to lepsze wyniki, bo naprawdę w tej czołówce rankingu nie widzę innego zawodnika, który naprawdę dysponuje tak mizernym forehandem i to trzeba sobie jasno powiedzieć. Natomiast bardzo dobry backhand, nieźle wyglądał ten slice, świetne decyzje w pójście do siatki, kapitalny serwis i to złożyło się na to, że naprawdę Hubert był najlepszy w tym turnieju, że nie, mimo że miewał swoje problemy, miewał gorsze momenty, miewał takie momenty, że wydawało się, że nawet mógł odpaść w pierwszej rundzie, że mogły być też trzy sety przecież w finale. Mogło to się potoczyć w różne strony. Także to jest naprawdę bardzo ważny aspekt, bardzo istotny, że coraz lepiej Hubert radzi sobie właśnie, jeżeli chodzi o tę sferę mentalną. Teraz zaczyna dosyć interesująco, bo zaczyna od razu od meczu z Andy Murrayem w pierwszej rundzie Dubaju. W Dubaju, gdzie w zeszłym roku osiągnął półfinał, zresztą to nic dziwnego, bo Dubaj dysponuje naprawdę szybkimi kortami. I teraz jak poradzi sobie Hubert? Później w trzeciej rundzie potencjalnie rywalem Novak Djokovic. Tutaj może faktycznie ta przygoda Huberta się skończyć. Natomiast jestem niezmiernie ciekaw, jak poradzi sobie właśnie Polak już w pierwszym meczu z Andym Murrayem. O nim sobie powiemy trochę później, bo on też był bohaterem tego tygodnia. No i też pewnie będzie odczuwał konsekwencje tego tygodnia, czyli zmęczenie, bo grał nie dość, że przez cały tydzień to trzy setówki. Jak poradzi sobie Hubert? No, powinien być zdecydowanym faworytem, powinien w tym meczu wygrać, chociaż rywal naprawdę wygląda bardzo, bardzo solidnie. Natomiast Hubert, ogromne gratulacje, ogromne gratulacje. Jasne, to jest tylko turniej rangi 250, to nie jest tysięcznik, to nie jest wielki szlem, ale to, jak Hubert poradził sobie właśnie w momentach, kiedy mu nie szło, jak wyciągał asy z rękawa, dosłownie wyciągał asy z rękawa, jak radził sobie właśnie przy tym drugim serwisie, jak radził sobie pod presją. To są takie momenty, czy chociażby to, że na samym początku przecież Hubert przegrywał bardzo dużo tiebreaków. Przegrał tiebreaka z Kordą, tego decydującego super tiebreaka na Australian Open. Jednego z dwóch przegrał z Bautistą Agutem. Oczywiście ten decydujący wygrany, ale ten w drugim secie też nie pomyśli Huberta. Przegrywa oba tiebreaki z Grigorem Dimitrowem, a tutaj decydujący z Mikaelem Ymerem. Oczywiście decydujący w drugim secie z Bublikiem, w drugim secie tak samo w finale z Bonzim. To też jest taki fajny smaczek, to, że naprawdę radzi sobie w tych ważnych momentach, że ten serwis nie zawodzi i gra Huberta nie zawodzi. Jeżeli poprawi forehand, to naprawdę może to być zawodnik ścisłej, ścisłej czołówki, jeszcze przesunąć się o te parę miejsc wyżej, bo naprawdę to jest to jedno uderzenie, które trochę czasami sypie grę Huberta.
Ale oczywiście mieliśmy też Igę Świątek, która szła jak burza. Szła jak burza od 2009 roku nikt nie stracił tak mało gemów w drodze do finału tysięcznika jak właśnie Iga Świątek. No, Leylah Fernandez, następnie Samsonowa. Zawodniczki zupełnie dwóch odmiennych tenisowych światów. Leylah Fernandez tym swoim spokojnym, delikatnym graniem to była jak woda na młyn na rozpędzoną Igę. Samsonowa z drugiej strony, ona jak armata wystrzeliwała te pociski jeden za drugim, a z drugiej strony jak mądrze Iga potrafiła rozdysponowywać te piłki, jak mądrze potrafiła szachować właśnie między, też zachowywać umiar między siłą, między takimi uderzeniami kończącymi, a między spokojną i taką bezpieczną grą. Jak grać ofensywnie, agresywnie i bezpiecznie, no to Iga Świątek jest najlepszym przykładem. No, następnie mecz z Pliszkową, który się nie odbył niestety z powodu walkoweru. Dużo tych walkowerów w ogóle ostatnio i w poprzednim turnieju Iga tak miała i też tak samo w tym turnieju, w turnieju w Montpellier wycofuje się też przecież Jannik Sinner, Karolina Muchowa też się wycofywała. Także generalnie dużo walkowerów, tutaj też Iga miała okazję mieć ten dzień odpoczynku więcej. Mierzy się z Cori Gauff, Cori Gauff kolejny raz 2-0. Trochę zabrakło w pierwszym secie czasami potwierdzenia tej przewagi, tam czasami faktycznie szwankowała trochę gra Igi, ale też Gauff grała naprawdę dobry tenis i o tym trzeba pamiętać. W drugim secie już bez większych szans Amerykanka i po prostu awansuje do finału, kiedy wydaje się, że Krejcikowa już zrobiła trochę roboty, mówiąc kolokwialnie, dla Igi Świątek, bo wyeliminowała przecież Wyeliminowała Sabalenkę, wyeliminowała Jessica Pegulę. No to jednak wydawało się, że Krejcikowa w obecnej dyspozycji jest słabszą rywalką dla Igi niż te poprzednie rywalki. No a tutaj niestety w zasadzie Iga zagrała jeden z najsłabszych meczów. Myślę, że najsłabszy finał w jej karierze bez dwóch zdań, ale też jeden z najsłabszych meczów w ostatnich miesiącach. Wiemy, że Iga od początku tego turnieju zmagała się z chorobą i być może to też była niemała przyczyna tego właśnie, tej dyspozycji Świątek. Natomiast trzeba to sobie jasno powiedzieć, to był naprawdę bardzo, bardzo słaby finał w jej wykonaniu, a Krejcikowa była do ogrania. Kiedy tylko Iga trochę bardziej przycisnęła, kiedy była agresywniejsza na returnie, no to oczywiście od razu przeradzało się to w breakpointy, przeradzało się to w odrobione przełamania, natomiast swój serwis bardzo szwankuje. Tutaj ten poprzednie spotkania pokazywały coś zupełnie innego. Tutaj było naprawdę słabo, ale też trzeba sobie o tym powiedzieć, też trzeba wziąć to na uwagę, że być może jest to po prostu sprawa choroby. W Dosze było bardzo zimno, bardzo wietrznie. Iga też mogła po prostu przeziębić się albo po prostu Może to w pewien sposób wpływać na jej dyspozycję. Teraz ma tydzień odpoczynku i zacznie rywalizację na tych dwóch tysięcznikach. Tam mam nadzieję, że Iga też pokaże się z tak dobrej dyspozycji jak przez te półtorej tygodnie. Aż do finału naprawdę te mecze wyglądały bardzo, bardzo solidnie i też myślę, że ten jeden mecz to nie jest, nie warto też patrzeć na to przez pryzmat całej formy Igi jako jakiś wyznacznik. Tam zawiodło dużo różnych czynników. Trzeci finał w ogóle przegrany w historii przez Igę Świątek, drugi z Barbarą Krejcikową. Trzeba będzie jakiegoś przełamania, niewątpliwie. I tak, jeżeli patrzymy na te 800, no w zasadzie 1250, 1500, przepraszam, punktów za ten 500, za ten tysięcznik. Jeżeli to tak zbierzemy w jedno, no to patrzymy, porównamy z poprzednim rokiem, to w zasadzie wychodzi no bardzo podobnie. Iga w zeszłym roku już w drugiej rundzie 500 przegrała, wygrała tysięcznik, teraz wygrała 500, doszła do finału tysięcznika. Także jeżeli tam straciła to te punkty, to naprawdę minimalną ilość. Dalej zachowuje bezpieczną przewagę nad Sabalenką. 48 tygodni, 48 tygodni z rzędu ze swoją drogą już na pierwszym miejscu w rankingu WTA. Jestem bardzo ciekaw, jak daleko to zajdzie, bo naprawdę może to być długa, długa przygoda. Bardzo ważne będą te turnieje teraz. Indian Wells, Miami, Roland Garros, tam są 4000 punktów do obrony. Miejmy nadzieję, że Iga będzie po prostu w swojej optymalnej, jak najlepszej dyspozycji. W najlepszej optymalnej dyspozycji nie była natomiast Magda Linette. Ona przegrała w ćwierćfinale od pierwszego meczu z Osorio Serrano, gdzie naprawdę zrobiła taki comeback, gdzie wróciła, obroniła piłki meczowe, już przegrywała bodajże 2-5. Odwróciła losy meczu, wygrała. W drugim meczu 6-0 w pierwszym secie, w drugim przegrywała, ale rywalka poddała mecz kreczem i w ćwierćfinale Rebecca Peterson w dwóch setach 4-6, 2-6. Za mocna na Magdę Linette. Niestety. Mówię niestety też z tego powodu, że zawodził też serwis Magdy. Kiedy patrzymy na to, jak widzimy, przypomnimy sobie Australian Open, jak chociażby radziła sobie Magda, no to coś, co było też niewątpliwie jej ogromnym atutem i w zasadzie każdy turniej, w którym Magda gra dobrze, to dobrze wygląda jej serwis. Tutaj serwis zawodził. Nie był aż tak wielką różnicą, nie był aż takim wielkim game changerem, który mógłby dać się przewagę Idze Świątek, Magdzie Linette oczywiście. Myślę o serwisie oczywiście od razu też o Idze Świątek. Natomiast Magda Linette też brakowało trochę Magdy, brakowało i I teraz będzie grała drugi turniej, turniej w Austin i mam nadzieję, że tutaj poradzi sobie nieco lepiej. Nie tylko jeżeli chodzi o końcowy rezultat, ale właśnie o swoją dyspozycję, o to, jak będzie Magda wyglądać na korcie. Ćwierćfinał i to też trzeba uszanować, to też trzeba taki wynik po prostu wziąć. Rebecca Peterson awansowała koniec końców do finału, tam przegrała z Camilą Giorgi, ona wygrywa pierwszy turniej w tym sezonie, pierwszy od tego zwycięstwa w Montrealu w 2021. No, była po prostu najlepsza. Camila Giorgi też musiała w drugim secie bronić, już rywalka serwowała Peterson, Szwedka serwowała na to, aby doprowadzić do trzeciej partii. Tutaj Giorgi była w stanie zamknąć ten mecz w tiebreaku 2-0. Bardzo solidnie zagrała Włoszka i dawno właśnie nie oglądaliśmy jej w tak dobrej dyspozycji i to też trzeba pogratulować Kamili. Pamiętam taki mecz, jak jeszcze Iga grała właśnie z Kamilą Giorgi na Wielkim Szlemie, tam wygrała wtedy Giorgi, była faworytką. Teraz, nie wiem, 2-3 lata później, jak zupełnie zmienia się obraz tenisa. Mówimy o Kamili Giorgi, która wygrywa pierwszy turniej od tam 2021, która gra solidnie, a tutaj Iga Świątek, która rozpoczyna 48. tydzień z rzędu panowania na fotelu liderki rankingu WTA. To jest naprawdę niesamowite. I oprócz tego oczywiście dwa turnieje panów, o tym pokrótce. Zacznę od Daniła Miedwiediewa. On wygrywa drugi turniej z rzędu. Drugi turniej z rzędu znowu z Felixem Augerem-Aliassime w tych decydujących rundach wygrywa też dosyć łatwo, chociaż Felix tam miał też w tie-breaku piłkę setową na rakiecie, już miał ją w górze przy swoim podaniu. Niestety dla Kanadyjczyka nie udało się, ta sztuka się nie udała, ale też zmagał się z Daniel z podobnymi problemami jak w tym poprzednim turnieju. Też był O'Connell, który urwał mu seta w decydującym secie tam 7-5, także też wiele, wiele nie zabrakło, a Daniła moglibyśmy po prostu dalej nie oglądać. I koniec końców w finale z Andy Murrayem. Andy Murray 6-4, 6-4. Pierwszy ten mecz, pierwszy mecz w turnieju w Dosze dla Murraya, który nie skończył się trzysetówką. Wcześniej naprawdę cały czas trzysetówki. Z Jirim Leheczką nieprawdopodobny półfinał. Leheczka 5 piłek meczowych, a 3 przy swoim serwisie, 40-0. Wydawało się, że to jest już po prostu kwestia jednej, dwóch maksymalnie piłek, a Czech awansuje do finału, a tutaj Andy Murray po raz kolejny dokonuje niemożliwego. To, w jakiej on jest teraz dyspozycji właśnie też mentalnej i to, jakich on rzeczy jest w stanie dokonywać, to jest po prostu nieprawdopodobne. Szkot jest fantastyczny, natomiast na Daniła to było za mało. Być może też gdyby tak długo, tak dużo w tym turnieju nie grał, to może też mógłby jeszcze trochę więcej powalczyć, ale był w stanie też odrabiać, był w stanie przełamywać Daniła. Ten serwis Rosjanina też nie wygląda aż tak imponująco jak jeszcze 2 lata temu. Natomiast teraz, koniec lutego, on już dorównał tymi dwoma turniejami wyrównał wynik z zeszłego roku, kiedy też to wygrał dwa turnieje i to dopiero w drugiej części sezonu zobaczymy, jak daleko dojdzie właśnie Daniel pod względem wygranych turniejów w tym roku. A w jedynej 500 u panów w Rio de Janeiro. Patrzyłem właśnie w zeszłym tygodniu na drabinkę, wyglądała dosyć przeciętnie, nie oszukujmy się. W zasadzie dosyć podobnie jak ta 250, też u góry Alcaraz, u dołu Cameron Norrie. Obydwaj znowu spotykają się w finale i wydaje się, że Alcaraz to wygrywa. Wydaje się, że Alcaraz znowu kolejny raz zwycięża, zrównuje się z punktami z Nowakiem Djokoviciem w rankingu, ale tutaj Cameron Norrie kapitalnie odrabia stratę. Też grał z pewnym dyskomfortem Carlos Alcaraz. Widać było, że zmagał się właśnie z problemami zdrowotnymi i to też pozwala myśleć, czy Carlos Alcaraz będzie w stanie tak dobrze, tak ciągle rywalizować właśnie na tym poziomie topu, no bo widać ostatnio zmaga się naprawdę z niemałymi problemami zdrowotnymi, chociaż jest w wybitnej formie, chociaż jest naprawdę w fantastycznej dyspozycji, chociaż jest jeszcze tak młody, no to te zdrowie daje sobie się we znaki. Miejmy nadzieję, że to nie będzie case Nadala. Oczywiście Nadal wygrał 22 szlemy, oczywiście on cały czas jest w grze, oczywiście cały czas potrafi być najlepszy na świecie. Natomiast jednak szkoda, żeby człowiek obdarzony tak ogromnymi umiejętnościami gry w tenisa cierpiał właśnie też z powodu kontuzji i żeby to go ograniczało, ale ogromne gratulacje dla Camerona Norriego, który wygrywa, pojechał na ziemię, pojechał na clay, finał w 250, zwycięstwo 500 w Rio i to też ogromne gratulacje dla Camerona Norriego. I to tyle właśnie, jeżeli chodzi o te wszystkie turnieje z zeszłego tygodnia. W tym tygodniu będzie rywalizował Hubert Hurkacz w Dubaju. Bardzo jestem ciekaw, jak daleko dojdzie Hubert. Miejmy nadzieję, że dojdzie do tego spotkania z Djokoviciem i że może Hubert tam też zagra jakiś mecz życia. Tego sobie i Wam życzę. Natomiast jeżeli chodzi o ten tydzień, to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!